Witajcie na kanale Wymiatacz. Jest ze mną osobnik i młody.
Nie, papa.
Osobniczka też starsza jest.
A to nie wa...
Jestem ja, czyli Wymiatacz. Dzisiaj jest słuchowisko pod tytułem Podróż do mostku. Idziemy do pewnego mostku i tu pewien rów płynie. No i tam w stronę pewnej miejscowości idziemy i będziemy wchodzić do tej miejscowości. Tak. Piesek sobie biega. Oczywiście wiecie, że to jest pies Batman, już go dobrze znacie. No, co nam osobnik młody powie?
Ole!
Tak, jest dużo wody w rowie. Tak, tu osobnik głup, głupoty mi pokazuje oczywiście. <laughs> TikToki jakieś głupie. Tak. Osobniczka zapina kurtkę osobnikowi.
Ciepło strasznie.
Tu jest, domy są, bo u nas w tej miejscowości są dwa domy. Jest sąsiad, którego karmi najstarszy osobnik rano.
Batman!
Tak.
To tata karmi.
<laughs> Sąsiada też karmi. <laughs> Oczywiście sąsiad jest bardzo głodny i, i starszy osobnik przychodzi.
Wcale nie tak, że
No to przy, przyjeżdża osobniczka, sąsiadka do kotka. I u nas najstarszy osobnik karmi tego kotka, bo ta osobniczka mu jedzonko zostawia, bo przywozi. Dla kotka. Tak.
Batman, idzie.
Trochę chwila ciszy, żebym się namyślił, co mam powiedzieć nowego. Tak.
Idziemy do, oczywiście do El Pablo.
Idziemy do miejscowości e, o skrócie N Z. Z miejscowości T S.
Dobra, ale... Ale przy tabliczce...
Z S idziemy do N Z i z N Z do S.
Ale przy tabliczce N Z ten, kończymy nagrywanie i będzie...
Tak, kończymy przy tablicy N Z.
Jak wyjdziemy... Jak z powrotem wyjdziemy z N Z, to zaczynamy.
Tak, tak. To dzisiaj dwie części będą. Do tabliczki N Z i od N Z do, do S.
Daj mi wodę.
Tak, oczywiście osobnik młody jest spragniony bardzo. Tak.
No,
Piesek trzyma szarpak. Tak.
oczywiście młodszy osobnik ma astmę.
A to, to już jest jego informacja do was. No. Też mam astmę, ale to da się żyć z tym po prostu.
Astmatycy. Napiszcie komentarz astmatyk, to dostaniecie y, serduszko.
I proszę mnie zasilać finansowo jeszcze, bo to jest możliwość już.
Tak, można don donate wysyłać.
No. Dajcie łapkę w górę, yy, zasilcie finansowo, dajcie suba oczywiście.
Tysiąc dolarów.
Dzisiaj będzie premiera nagrania. Tak. Osobnik młody tańczy, macha rączką, tak. Tańczy, tańczy, osobnik tańczy. Tak. Tak, tutaj pokazuję TikToki różne.
Z pieskiem, bo mamy...
Tak.
Y, zapraszam was na TikToka Batman Pies. Y, małpa Batman, podłoga pies, podłoga zero jeden. Zapraszamy na TikToka. To jest piesek, y, to jest TikTok pieska, zapraszamy.
No sobie wejdźcie na TikToka, wpiszcie w TikToku tam co trzeba, co wam podał młody osobnik i tam te TikToki są i, i oczywiście na, tam dajcie mu serduszko i tak dalej.
Tak, oczywiście przeloguję się na inne konto. Na moje główne konto. Yy, nie, dobra, na moje zapasowe niech będzie. I wpiszmy sobie, czy jak wpiszemy Batman pies, to nam się od razu wyświetli. Sprawdźmy to.
Dajcie TikToka i wpiszcie Batman pies. To tam wam wyskoczy TikToki z, z naszym słynnym psem Batmanem oczywiście.
Ale zobaczymy. Batman.
No ja jestem trochę przeziębiony, więc mogę kaszleć i kichać, ale to tak czasami.
Batman. Mamy tutaj TikToka Batman pies. Cicho! Mamy TikToka Batman pies. Wchodzicie w użytkownicy i pierwsze wam się wyświetla Batman, y, Batman, podłoga pies, podłoga zero jeden, więc y, po prostu łatwo y, znaleźć Batmana. Po prostu wpisujecie w wyszukiwarkę TikToka Batman pies, y, wchodzicie w użytkownicy, y, filtry użytkownicy, no i proszę bardzo.
Tak. Jesteśmy w połowie drogi do pewnego mostku na, na pewnym rowie.
Opcje, w opcje, daj mi, daj mi, daj mi. Po prostu wchodzicie w opcję na wyszukiwarce ym, użytko, użytkownicy.
To wam wyjaśni młody osobnik, co macie zrobić, żeby y, znaleźć naszego pieska Batmanka na TikToku osobnika młodszego.
Zostawcie lajka. Oczywiście chomika Tuptusia również możecie znaleźć.
Piszecie chomik Tuptuś, to będzie chomik Tuptuś, bo osobnik hoduje chomika w pewnym mieście, wiadomo, no co możecie wyobrazić, w jakim mieście.
E, teraz po mojej prawej stronie są drzewka, które rosną nad rowem.
Niestety jak...
Są tu buki, dęby i inne krzaczki.
O, patrzcie, jest chomik tutaj, znalazłem. Po prostu sobie przewincie i to jest takie zdjęcie chomika w silver tape'ie, no.
To znaczy, że znajdziecie tam TikToka, wejdziecie na młodego osobnika na TikTok i tam wiadomo.
No on... Patrz.
No,
Patrz. Patrz już.
no to jakaś... Tak, osobnik mi prezentuje TikToki głupie to... Takie głupie są te TikToki, że ja nawet nie, nie siedzę w TikTokach, bo to nie ma sensu. Ja nagrywam dla was słuchowisko.
A wiecie, że ostatnio, ostatnio się wybiłam sama Roblox w takiej grze.
No. Ale mnie nie obchodzi, ja wiecie, w Minecrafta też nie gram, bo nie lubię.
Tak, wymiatacz rzeczywiście gra w Minecrafta.
Gram w Settlersów oczywiście online. Teraz mi teraz mi Settlersi nie chcą chodzić, to pod Firefoxem sobie jadę na nich.
Skittles, Skittles online. Daj, daj. No to... Masz mi lecieć pod operą. I jeszcze jedno. Skittles online.
The Settlers Online.
The Skittles.
<laughs> Nie, Skittles to są cukierki, drodzy słuchacze, takie rozpuszczalne Skittlesy. Można je w spożywczakach kupić przy kasach.
Tak jak Z to jest popularny zaraz już.
E, jakieś głupie TikToki mi młody osobnik pokazuje.
Nie są głupie, fajnie.
E, w ogóle nie jestem ogarnięty z TikToków.
No mszę... No ale mszę prowadzę.
<laughs> Nawet.
Mszę Roblox, sobie na YouTubie piszcie.
Nie chcę.
Same Roblox.
Wy tam wiecie, bo znacie, bo w tym siedzicie, co tam sobie oglądacie. To...
Co to za gówno?
Bo osobnik jest w takim wieku, że lubi takie rzeczy, a może wyrośnie z tych rzeczy kiedyś, zobaczymy.
Nie, nigdy nie wyrosło.
<laughs> Tak, mamy osiem minut nagrania. No to dosyć szybko idziemy. No dziesięć minut to na pewno będzie. Tak. O, osobnik ma czapkę na głowie, bo jest wiaterek. Tak.
Kłady jeżdżą. Jeżdżą oczywiście kłady tutaj.
Kładami jeżdżą końmi, rowerowo, pieszo, turyści.
Jeżdżą oczywiście, na świniach jeżdżą. No co się śmiejesz? Na świniach można jeździć.
Ja tam się nie śmieję. dziewięć minut ponad już jest, tak. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie donata, czyli kaskę. Wiadomo. Już można o mnie kaskę dawać.
Za rowem jest las, otoczony i posadzony siatką. Młody lasek, bo las wycinali, zaorali, posadzili dęby pewnie młode. Po mojej prawej stronie widzę za rowem las brzozowy, sosnowy. Czasami jakieś świerki też się pokazują duże. Tak. Osobniczka zapięła młodego osobnika kurtkę. Młody osobnik tutaj głupa rżnie, te. <laughs> No, taniec pupci był teraz, te. <laughs>
Dzień dobry, witam na kanale Wymiatacz.
Tu był osobnik właśnie, to znacie tego osobnika. On.
Zapraszam na mój kanał, zapraszam na mój kanał.
Zapraszamy na kanał osobnika, wiadomo jakiego i co on tam robi, wiecie, bo go znacie.
Co ci taka kałuża przypomina? Taki mieczyk.
Teraz obserwujemy kałużę, jaki kształt przypomina.
Nie tego kałuż, y, y, kaktusa.
No to taką roślinkę przypomina.
Ja mam dużo kaktusów w domu, mam nawet kaktusa Grzesia.
Nie ma takiego gatunku nawet.
No nie.
<laughs>
Jest kaktus y, Bell.
Nie wiem, jakie są kaktusy. Jak chcecie ogarnąć kaktusy, to sobie wpiszcie, wygooglujcie sobie kaktusa i już.
Polecam. Daj tutaj. Polecam wam hodować aloesy, bardzo fajne.
Tak, bo ten osobnik je aloesa. E, e, sobie przecina liście aloesa i zjada, bo to jest dla zdrowia dobre.
Y, jak coś, ja dla... Ta, to jest gorzkie, ale jak sobie dosypiecie do tego dużo cukru i poczekacie, aż wyschnie. Nie, w sensie najpierw poczekacie, aż wyschnie listek i dosypiecie później do tego dużo cukru, to wtedy będzie dobre, tak jak z tych napojów.
Tak.
I jeszcze po tym dosypaniu cukru musicie też chwilę poczekać, aż ten aloes wchłonie ten cukier i wtedy będzie dobre.
No sobie wygooglujcie, jak można jeść liście aloesa. One są takie mięsiste i kolczaste. I tam mają taką substancję, która jest dla zdrowia dobra i dlatego można go jeść.
Ostatnio w ogóle coś wyszło na temat Oreo. Oni tam podawali jakąś nielegalną substancję do ciasteczek.
Także nie jedzcie tych ciasteczek, bo tam pewnie rakotwórcze są albo jeszcze gorzej coś tam jest.
Nie, nie, to jest po prostu taka substancja, która jest, można powiedzieć, że narkotykiem.
Tak, jest taka narkotyczna substancja, że powoduje, że ciągle chcecie te ciasteczka jeść.
To nie, to jest nie to, że się chce jeść, tylko no też, że chce się je jeść, ale też z drugiej strony bardzo...
Ma substancja właściwości halucynogenne pewnie.
Yy, nie, nie, po prostu bardzo szkodzi człowiekowi i to już się okazało, że to jest od dziesięciu lat, więc na pewno w ciągu dziesięciu lat to jedliście. Nawet ja jadłem.
Oreo jadłem, ale bardzo rzadko.
Więc i tak mogłem...
Bo to jest drogie i to zwykła markiza jest to. Markizy to sobie możecie kupić w każdym spożywczaku.
No to właśnie yy, źle, że się... Już nie jedzcie tych ciasteczek po prostu. Jedzcie...
Nie polecamy. Polecamy jeść Nutellę. Wiadomo, fajna czekoladowa.
Ale Nutella... Nutella też miała przez chwilę... To się Kinder miał przez chwilę też, że czekolada z Belgii była zatruta. A już tego...
No teraz jest dobra, polecamy Nutellę, polecamy lejsy solone klasyczne.
Ale teraz już jest z powrotem
Wiadomo, curly chrupki bardzo dobre, orzechowe. Tam, wiecie, jakieś chipsy na pewno lubicie jeść. Macie swoje ulubione, także sobie jedzcie. Polecam zupki chińskie, Knorra, ser w ziołach. Jest najlepsza.
yy, drzewko na środku drogi.
O, i teraz
Przejdziemy, to taka brama jest.
jest drzewo zwalone, bo bobry tu grasowały.
Ale to taka, to taka fajna brama do przejścia.
Tu mamy bobrów, okolice bardzo dużo jest drzew ściętych przez bobry. Bobry tutaj są pod ochroną i bardzo tutaj dokazują nad rowem. Tak, trzeba się zastanowić, jak przejść przez tą gałąź. Oczywiście to jest świeżo ścięte przez bobry. Yy, młody buczek. Tak. Już mamy trzynaście minut ponad. Marta, zostań. Bobry ścięły drzewko. Omijamy je. Tak. No tak sobie poszedłem.
To się chodzi przez bramkę.
No. No nie no, lepiej drzewo ominąć osobniku, a nie się pchać.
To najwyżej to kurtkę.
Ominęliśmy ściętą przez bobry drzewko. Zaraz będzie cień, będzie koniec pierwszej części. Słuchowiska pod tytułem Zmierzamy do N Z, do S P, a z S P do N Z i z N Z do S. Takie mamy skróty na dzisiaj. O, tu fajny dąb jest z dziurą na, na samym dole. Dziura taka jest, że sobie może jakiś zwierzaczek tam norę zrobić.
Jej!
Mamy tu pieska naszego, który zaraz będzie musiał iść na smycz, bo tam w N Z są pieski. I tam ma taką swoją ukochaną suczkę, która ma na imię Lusia. Tak, i oczywiście miał już dwa razy z nią szczeniaczki. Tak. Nasz pies jest samcem alfa i wiadomo, wymiata wszystko. Wszystkie suczki jego. No. Tak. No, już mamy piętnaście minut nagrania. Wiaterek wieje.
Osobnik młody ogląda TikToki w komórce. Tak. I się tutaj wygłupia. Tak. Oczywiście zapraszamy do oglądania naszej piosenki o pajączku. Pajączek oporny. Tak. No. Jakieś głupie TikToki mi pokazuje.
Stop, stop, ale stop.
No to jakieś głupoty. Głupie TikToki są, raczej nie oglądajcie. Ja nie ma co tam patrzeć. To jest tak, tak głupie to jest, że nie polecam.
Trzeba w Roblox. Trzeba w Roblox nie jest.
Ale jak jesteście w wieku tego osobnika, co tu ze mną jest, to pewnie jeszcze oglądacie.
Ale to nie była psia w Roblox, ale ty nie wiesz co to jest.
Tak, ale mnie to nie obchodzi.
Nawet księża się na temat tego wypowiadali i dobra była opinia księży. księży. No to takie dzieci się bawią, że są księżmi.
Dobra, to... <laughs> Tak.
Zaraz przy tablicy, ale przy tabliczce.
Powoli dochodzimy do N Z, jeszcze kilkaset metrów. Dajemy smycz pieskowi.
Oczywiście przy tabliczce kończymy.
Tak. Tablicę kończymy pierwszą część, a drugą część będziemy kręcić od tabliczki N Z do S. Tak, ale jeszcze teraz dochodzimy do N Z i później do, do S P idziemy.
Nie do tabliczki, nie do tabliczki S, do wejścia po prostu, wiesz. Do, do
Nie, no to zaraz będziemy robić koniec pierwszej części, ale tam możemy wrócić e, oczywiście przez mostek, tam można przejść.
drogi. Idziemy do sklepu.
Nie mamy hajsu, do sklepu nie idziemy.
Ja mam hajs. Nie.
<laughs> Tu jest taki wiejski sklep.
Tak. Tak, tam idziemy.
Tam jest taka miejscowość kolejna, Si się nazywa.
Siś.
<laughs> Sisi. I tam jest taka fajna sklepowa blondynka przy kości.
Kończymy dopiero jak będziemy przy tablicy.
Lubią jej kupować, bo fajna kobitka jest. No. Przerywnik muzyczny. Tak. Piesek już jest pobudzony.
Ej, pawie się drżą, słyszysz? Ogólnie to są pawie u jednego kościoła.
Osobników. Bo tu dużo osobników bardzo jest przy N Z.
Tu dużo yy, policjantów.
To jest taka miejscowość, po prostu N Z.
Dużo policjantów.
No nie, tam mieszkają głupki, dużo głupków mieszka i trzeba uważać.
Tu mieszka dużo policjantów. I mądrych ludzi też dużo.
No, no niezbyt mądrzy są, bo to prości ludzie są.
Zresztą tak jak my.
<laughs> Tak.
Batyman!
Dajemy.
Nie, jeszcze nie!
Tak, tak, tak.
A, a smycz. No dawaj to. Dawaj.
No gadaj.
Oczywiście kupę Batman walił.
Tak, bo on nie lubi na smyczy, ale...
Tu, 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 jak się op- wypowie osobniczka.
Tabliczka starsza.
Tak, piesek nie lubi na smyczy, ale trzeba zapiąć, bo by uciekał do wszystkich koleżanek.
Nie, bo są takie zasady i koniec.
Dobra, to proszę mi dać.
Tu, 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 tu. Nie, dzięki za telefon.
Chodź tu, osobniku.
Nie no, dziękuję za telefon. Nie no, masz.
<laughs> Tak, już mamy dziewiętnaście minut. Zaraz będzie tabliczka N Z i będzie koniec pierwszej części.
A jeszcze chcę zobaczyć bażanty.
Chyba pawie, nie bażant. Tu są oso osobnicy mają dom tutaj.
O, tu będzie droga.
Piersi z prawej i mają różne